Pewnego dnia mechanik z salonu samochodowego powiedział mi coś, co mnie zaskoczyło. Twój samochód wie o tobie więcej niż ty o nim. Roześmiałem się, myśląc, że to żart, ale on spojrzał na mnie poważnie i dodał: uwierz mi, gdybyś wiedział wszystko, co twój samochód potrafi, to byłbyś pilotem, a nie kierowcą. Zaintrygowało mnie to. Wtedy zaczął pokazywać mi ukryte funkcje, małe sztuczki, które były tam na widoku, a których nigdy nie zauważyłem. Od opuszczania wszystkich szyb bez dotykania wnętrza, po sekretne tryby, które chronią silnik przed uszkodzeniem lub zapobiegają parowaniu przedniej szyby w kilka sekund. W tym momencie zrozumiałem coś. Większość kierowców korzysta tylko z dziesięciu procent funkcji swojego auta, a co gorsza, nawet o tym nie wie. Dlatego dzisiaj ujawnię Ci szesnaście ukrytych funkcji, które mają prawie wszystkie nowoczesne samochody i które mogą ułatwić Ci życie bardziej, niż sobie wyobrażasz. Numer szesnaście. Szyby, które otwierają się i zamykają przez pilot. To jedna z najbardziej przydatnych funkcji, szczególnie gdy zostawiasz samochód na słońcu i wydaje się, że wnętrze zamieniło się w piec przemysłowy. Wiele nowoczesnych samochodów pozwala opuścić wszystkie szyby, trzymając wciśnięty przycisk otwierania na pilocie. W niektórych modelach europejskich możesz nawet je podnieść w ten sam sposób. Wystarczy przytrzymać przycisk zamykania. Marki takie jak Volkswagen, B M W, Ford, Toyota czy Honda oferują tę funkcję, choć w niektórych przypadkach jest ona wyłączona fabrycznie i można ją aktywować z menu konfiguracji lub poprzez szybką wizytę w warsztacie. Do czego to naprawdę służy? Wyobraź sobie, że wychodzisz z pracy w środku lata, a twój samochód stał na słońcu przez godziny. Zamiast wsiadać do środka i pocić się jak w saunie, po prostu opuszczasz szyby z zewnątrz. Gorące powietrze wychodzi, zanim postawisz nogę w środku. Ponadto, jeśli zauważysz, że zapomniałeś zamknąć szyby po zaparkowaniu, możesz je podnieść bez wracania do auta. Ciekawostka. Wielu kierowców odkrywa tę funkcję przypadkowo, gdy trzymają kluczyki w kieszeni i przypadkowo naciskają przycisk. Potem myślą, że samochód oszalał. Nie, to nie magia. To technologia, o której nikt nie zadaje sobie trudu, żeby ci powiedzieć. Numer piętnaście. Automatyczne otwieranie lub zamykanie z wykrywaniem bliskości kluczyka. Jeśli twój samochód ma dostęp bezkluczykowy, keyless entry, masz supermoc, o której może nawet nie wiedziałeś. Ta funkcja pozwala pojazdom automatycznie się odblokować, gdy wykryje, że zbliżasz się z kluczykiem, i zablokować się, gdy się oddalasz. Brzmi prosto, ale jest bardziej przydatna, niż się wydaje. Na przykład, jeśli wychodzisz z supermarketu z rękami pełnymi toreb, nie musisz szukać kluczyków w kieszeni ani używać pilota. Wystarczy, że się zbliżysz, a samochód się otworzy. A gdy się oddalasz, zamyka się sam.
Niektóre marki, takie jak Hyundai, Nissan, Tesla czy Mazda, mają warianty tej funkcji zwane Walkway Auto Lock lub Proximity Unlock. Innymi słowy, twój samochód zachowuje się jak dobrze wyszkolony pies. Wie, kiedy jesteś blisko i kiedy odchodzisz. Poza wygodą ta technologia zwiększa również bezpieczeństwo. Kradzieże przez zapomnienie o zamknięciu są bardziej powszechne, niż myślisz. Ale dzięki temu systemowi, jeśli odejdziesz, a kluczyk oddali się o kilka metrów, pojazd automatycznie się zabezpieczy. To jak posiadanie osobistego ochroniarza, który nigdy się nie rozprasza. I tak, jest zabawna anegdota. Kierowca w Stanach Zjednoczonych zgłosił, że jego samochód wydawał się mieć uczucia, ponieważ za każdym razem, gdy oddalał się od garażu, słyszał kliknięcie automatycznego zamknięcia. Powiedział, to jakby mój samochód żegnał się ze mną każdego dnia. Cóż, nie jest to daleko od prawdy. Numer czternaście. Ukryty przycisk do otwierania klapki wlewu paliwa. To jedna z tych funkcji, które doceniasz tylko wtedy, gdy rozpaczliwie jej potrzebujesz. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się przyjechać na stację benzynową, próbować otworzyć klapkę wlewu paliwa i się nie otwiera? Popychasz, ciągniesz, lekko uderzasz i nic. Czasami system elektryczny zwalniający klapkę się zacina lub zawodzi, szczególnie z czasem lub przez nagromadzenie kurzu. Czego prawie nikt nie wie, to że wiele samochodów ma mały przycisk lub dźwignię ręczną, aby otworzyć ją z bagażnika lub od wewnętrznej strony nadkola. W większości przypadków znajduje się ona ukryta za boczną tapicerką bagażnika lub w pobliżu tylnego koła. Ten system to rodzaj planu B zaprojektowanego przez inżynierów, abyś nigdy nie został bez możliwości zatankowania paliwa, nawet jeśli główny system zawiedzie. Na przykład Toyota, Lexus, Ford i Subaru zwykle zawierają mały sznurek lub przycisk mechaniczny do zwalniania blokady klapki paliwa. W niektórych przypadkach ma małą ikonę lub strzałkę, ale w innych jest tak dobrze zamaskowany, że nawet właściciele nie mogą go znaleźć bez przeczytania instrukcji. Kiedyś mechanik żartował, gdyby kierowcy czytali instrukcję swojego samochodu tak, jak czytają wiadomości na WhatsAppie, miałbym mniej pracy. I chociaż powiedział to ze śmiechem, miał całkowitą rację. Więc już wiesz, jeśli kiedykolwiek zostaniesz przy dystrybutorze z klapką, która się nie otwiera, nie panikuj. Poszukaj małego ukrytego przycisku w bagażniku, a twój samochód pozwoli ci zatankować, jakby nic się nie stało. Numer trzynaście. Tryb przeciw parowaniu lub szybkiego odparowywania. To jeden z tych sekretów, który wydaje się mało ważny, ale kiedy go odkryjesz, zmienia ci życie. W większości nowoczesnych samochodów istnieje tryb szybkiego odparowywania przedniej szyby, który nie wymaga włączania pełnej klimatyzacji ani ręcznego zmieniania każdego ustawienia klimatyzatora. Jak się go aktywuje? Zazwyczaj naciskając przycisk z ikoną przedniej szyby z trzema strzałkami skierowanymi do góry.
Po naciśnięciu system automatycznie aktywuje kierunek powietrza, temperaturę i idealny przepływ, aby usunąć wewnętrzną kondensację w kilka sekund. Jest to szczególnie przydatne w chłodne lub wilgotne poranki, gdy przednia szyba paruje od wewnątrz i ledwo możesz widzieć. Zamiast otwierać okna i marznąć, ten tryb wykorzystuje powietrze z systemu klimatyzacji i kieruje je strategicznie, aby wysuszyć szybę. I tutaj przychodzi ciekawostka. Wielu kierowców uważa, że ten przycisk włącza klimatyzację, podczas gdy w rzeczywistości aktywuje automatyczną sekwencję do zrównoważenia temperatury i wilgotności. Tak, używa sprężarki powietrza, ale tylko tymczasowo, tylko tyle, ile potrzeba, aby wyczyścić przednią szybę bez schładzania całego samochodu. W samochodach wyższej klasy, takich jak Audi, Mercedes czy Volvo, system nawet analizuje wilgotność wnętrza za pomocą czujników i dostosowuje powietrze bez dotykania czegokolwiek przez kierowcę. To jak posiadanie niewidzialnego asystenta, który dba o twoją widoczność, podczas gdy ty skupiasz się na prowadzeniu. A jeśli się zastanawiasz, tak, działa nawet wtedy, gdy pogoda jest łagodna. Więc następnym razem, gdy twoja przednia szyba zaparuje, nie krzycz na samochód ani nie wycieraj ręką. Po prostu naciśnij magiczny przycisk i pozwól technologii zrobić resztę. I dopiero zaczynamy. Bo jeśli myślałeś, że opuszczanie szyb z pilota lub otwieranie klapki paliwa ukrytym przyciskiem było zaskakujące, poczekaj, aż zobaczysz, co nadchodzi, ponieważ odkryjesz funkcje, które twój samochód ukrywa na widoku, ale które mogą zaoszczędzić ci pieniądze, czas, a nawet zapobiec wypadkom. Numer dwanaście. Automatyczne regulowanie lusterek przy parkowaniu lub cofaniu. Niewielu kierowców wie, że wiele nowoczesnych samochodów automatycznie reguluje boczne lusterka podczas włączania biegu wstecznego. Nie, to nie czary. To funkcja zaprojektowana tak, abyś widział dokładnie krawędź krawężnika lub linie parkingowe bez poruszania palcem. Działa to tak, gdy włączasz wsteczny, lusterka lekko obniżają swój kąt, skupiając się na tylnych kołach i podłożu. Następnie, gdy wracasz do pozycji Drive lub P, lusterka wracają do normalnej pozycji. Wynik: mniej zarysowań, mniej obtartych opon i mniej przekleństw pod adresem krawężnika za każdym razem, gdy parkujesz. Ta funkcja, którą wielu myli z usterką lusterka, jest obecna w markach takich jak B M W, Mercedes-Benz, Audi, Honda, Toyota i Mazda, między innymi. W niektórych modelach możesz spersonalizować dokładny kąt lub nawet wyłączyć system z menu konfiguracji. Zabawna wskazówka. Jeśli twój samochód ma pamięć foteli i lusterek, możesz zapisać swoją pozycję parkingową jak alternatywny profil.
W ten sposób za każdym razem, gdy parkujesz, twoje lusterka będą wiedziały dokładnie, co robić, mniej więcej jak dobrze wyszkolony kamerdyner. I tak, jeśli kiedykolwiek widziałeś, że twoje lusterka poruszają się same i pomyślałeś, mój samochód jest opętany, spokojnie, tylko dba o twoje felgi. Numer jedenaście. Aktywowanie trybu inteligentnej recyrkulacji klimatyzacji. To jeden z tych sekretów, których prawie nikt nie używa prawidłowo. Wszyscy znamy przycisk recyrkulacji, ten ze strzałką krążącą wewnątrz samochodu, ale wielu nie zdaje sobie sprawy, że niektóre nowoczesne samochody robią to automatycznie. System wykrywa wysokie poziomy zanieczyszczeń, kurzu lub nieprzyjemnych zapachów w powietrzu zewnętrznym za pomocą czujników jakości powietrza. Kiedy to się dzieje? Zamyka wloty powietrza zewnętrznego i aktywuje wewnętrzną recyrkulację bez interwencji kierowcy. To znaczy, jeśli przejedziesz obok dymiącej ciężarówki, przez strefę przemysłową lub za starym autobusem, twój samochód chroni się sam i unika, abyś wdychał wszystkie te spaliny. Modele marek takich jak Hyundai, Lexus, B M W, Volkswagen i Tesla już zawierają te technologie pod nazwami takimi jak Auto Air Quality Control lub Smart Recirculation Mode. Sztuczka polega na pozostawieniu aktywnego trybu automatycznego i nie zmuszaniu go ręcznie. W ten sposób samochód zdecyduje, kiedy konieczne jest utrzymanie czystego powietrza wewnętrznego. Ciekawa anegdota. Technik opowiedział, że niektórzy kierowcy skarżyli się, ponieważ powietrze robiło, co chciało. Nie wiedzieli, że samochód dosłownie unikał wdychania przez nich pół litra dymu na każdym świetle. Czasami technologia robi za nas rzeczy, których nawet M Y nie zrobilibyśmy na czas. Numer dziesięć. Automatyczne składanie lusterek przy blokowaniu pojazdu. Klasyk wśród niewidzialnych sztuczek. Wiele nowoczesnych samochodów składa lusterka automatycznie, gdy blokujesz pojazd. I chociaż wydaje się to drobnym szczegółem, ma dwie wielkie zalety. Chroni lusterka przed uderzeniami i daje ci wizualny sygnał, że samochód jest zamknięty. Bo bądźmy szczerzy, ilu z nas nie zdarzyło się odejść od auta i pomyśleć, zamknąłem czy nie zamknąłem? Cóż, jeśli widzisz złożone lusterka, już znasz odpowiedź. Tę funkcję można aktywować w prawie wszystkich markach, ale zwykle jest wyłączona fabrycznie. W niektórych autach wystarczy przytrzymać wciśnięty przycisk zamykania pilota. W innych trzeba aktywować opcję w menu konfiguracji lub za pomocą skanera O B D w warsztacie. Najlepsze jest to, że oszczędza miejsce, gdy parkujesz na ulicy lub w ciasnym garażu. Unika, aby rower, wózek sklepowy lub torebka jakiegoś roztargnionego pieszego ich nie strąciła. I oczywiście ma też swoją komiczną stronę. Są tacy, którzy wierzą, że składanie lusterek niepotrzebnie zużywa baterię.
Ale nie, silniczek, który je porusza, zużywa mniej energii niż nieodebrane połączenie na twoim telefonie. Więc lepiej pozwól im się zamykać samodzielnie. Twój samochód wygląda bardziej elegancko, a ty jesteś spokojniejszy. Numer dziewięć. Zdalne uruchamianie silnika lub klimatyzatora. Ten trik wydaje się wyjęty z filmu futurystycznego, ale jest powszechną rzeczywistością w nowoczesnych autach. Naciskając tylko przycisk na pilocie, a nawet z aplikacji na telefonie, możesz uruchomić silnik i system klimatyzacji przed wejściem. Zimą możesz rozgrzać samochód bez marznienia przy kierownicy. Latem możesz schłodzić wnętrze przed otwarciem drzwi. Wszystko to bez wkładania kluczyka, bez dotykania deski rozdzielczej, a co najlepsze, bez ryzyka kradzieży, ponieważ przekładnia i kierownica pozostają zablokowane, dopóki kluczyk nie będzie wewnątrz pojazdu. Marki takie jak Ford, Chevrolet, Nissan, Toyota, Hyundai i Tesla oferują te funkcje pod nazwami takimi jak Remote Start lub Smart Start. Niektóre systemy pozwalają nawet skonfigurować idealną temperaturę, czas trwania uruchomienia i czy chcesz również aktywować podgrzewane lub wentylowane fotele. I tu przychodzi zabawna część. Są kierowcy, którzy używają jej po prostu do popisywania się z daleka. Na parkingu naciskają przycisk, samochód się uruchamia i wszyscy w pobliżu odwracają głowy, jakby właśnie zobaczyli magię. Ale poza estetyką ta funkcja dba o silnik i poprawia twój komfort. Uruchomienie samochodu kilka minut wcześniej pomaga ustabilizować temperaturę oleju i płynu chłodzącego, zmniejszając zużycie podczas zimnego startu. To idealne połączenie wygody i mechanicznej trwałości. I nie, to nie jest luksus wyłącznie samochodów wysokiej klasy. Nawet kompakty, takie jak Chevrolet Onix, Toyota Corolla czy Ford Escape, mogą być w nią wyposażone. Tylko że, jak to zwykle bywa, nikt ci o tym nie mówi, gdy odbierasz samochód. Jeśli już zdałeś sobie sprawę, że twój samochód ukrywa więcej sekretów, niż sobie wyobrażałeś, subskrybuj i zostaw łapkę w górę, ponieważ to, co nadchodzi, może zmienić sposób, w jaki prowadzisz każdego dnia. Numer osiem. Automatyczne wycieraczki z czujnikiem deszczu. Tak, twój samochód prawdopodobnie już wie, kiedy będzie padać, zanim ty. A przynajmniej reaguje szybciej. Wiele nowoczesnych pojazdów ma ukryty czujnik deszczu za przednią szybą, zwykle obok lusterka wstecznego, który wykrywa pierwsze krople i aktywuje wycieraczki bez poruszania palcem. System działa dzięki czujnikowi optycznemu lub podczerwonemu, który mierzy załamanie światła na szkle. Kiedy woda zmienia ten wzór, samochód rozumie, że pada i automatycznie dostosowuje prędkość wycieraczek do intensywności. Jeśli deszcz się nasila, poruszają się szybciej. Jeśli ledwo mży, zmniejsza częstotliwość. Większość kierowców nawet nie wie, że ten czujnik można skalibrować. Tak, możesz dostosować czułość systemu z przełączników na kierownicy lub ekranu centralnego. Jeśli czujesz, że aktywuje się za późno lub za wcześnie, to nie wina samochodu, tylko konfiguracji. A najlepsza część. Unika rozpraszania.
Nie musisz odrywać wzroku od drogi ani kręcić pokrętłem wycieraczek, próbując jednocześnie utrzymać się w swoim pasie pod deszczem. Niektóre modele nawet synchronizują wycieraczki z reflektorami, aby poprawić widoczność. I tak, jest coś prawie komicznego w oglądaniu, jak twój samochód broni się sam, gdy zaczyna padać. To jakby mówił, spokojnie, ja się tym zajmę. Numer siedem. Automatyczne wykrywanie zmęczenia lub senności kierowcy. To naprawdę wygląda jak wyjęte z filmu futurystycznego. Wykrywanie zmęczenia kierowcy to jedna z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie najbardziej ratujących funkcji, jakie istnieją. System analizuje mikroruchy kierownicy, częstotliwość mrugania, w niektórych przypadkach z kamerami, nacisk na pedały i ciągły czas prowadzenia. Jeśli zauważy nieprawidłowe wzorce, takie jak ciągłe korekty kierunku, powolne reakcje lub gwałtowne zmiany, samochód wnioskuje, że jesteś zmęczony i wysyła ci alert dźwiękowy lub wizualny. W niektórych modelach na ekranie pojawia się nawet filiżanka kawy z komunikatem „czas na przerwę”. Wydaje się to miłym detalem, ale zapobiegło setkom wypadków. Według European New Car Assessment Program, Euro N C A P, system ten może zmniejszyć wypadki z powodu zmęczenia nawet o dwadzieścia pięć procent. Technologia jest obecna w markach takich jak Volkswagen, Mercedes-Benz, Ford, Volvo, Kia i Subaru, chociaż każda nazywa ją inaczej. Driver Alert, Attention Assist, Driver Monitoring System i tak dalej. Imponujące jest to, że niektóre bardziej zaawansowane systemy już pracują z kamerami podczerwonymi, które obserwują twoje oczy. Jeśli wykryją, że ziewasz lub patrzysz w dół dłużej niż normalnie, samochód emituje ostrzeżenie, a nawet napina pasy i włącza światła ostrzegawcze. I oczywiście, więcej niż jeden kierowca przestraszył się za pierwszym razem, gdy zobaczył migającą ikonę kawy. Ale nie, twój samochód nie chce cię zapraszać na randkę. Po prostu próbuje, abyś dotarł żywy do domu. Numer sześć. Funkcja automatycznego hamowania na pochyłościach. Jeśli kiedykolwiek zatrzymałeś się na stromym wzniesieniu i poczułeś ten mini zawał, gdy zwalniasz hamulec, myśląc, że samochód cofnie się, ten trik ci się spodoba. Funkcja asystenta wzniesień, zwana również Hill Hold Control lub Hill Start Assist, automatycznie utrzymuje ciśnienie hamulca przez kilka sekund po zwolnieniu pedału. W ten sposób daje ci czas na naciśnięcie gazu bez zsuwania się samochodu. System działa za pomocą czujników A B S i kontroli stabilności, które wykrywają nachylenie terenu i utrzymują ciśnienie hydrauliczne hamulca. Kiedy wykryje, że zacząłeś przyspieszać, łagodnie je zwalnia. Ta funkcja unika strachu, szczególnie w ruchu miejskim lub gdy masz pasażerów, a samochód waży więcej niż zwykle. Zmniejsza również zużycie sprzęgła i układu hamulcowego, szczególnie w pojazdach manualnych. Niektóre bardziej nowoczesne auta łączą to nawet z Auto Hold, bardziej zaawansowaną wersją, która utrzymuje samochód zahamowany na czas nieokreślony, gdy jesteś zatrzymany, bez konieczności trzymania stopy na pedale. Żartobliwy mechanik mawiał, Hill Hold jest jak ten przyjaciel, który powstrzymuje cię za ramię, gdy zamierzasz zrobić głupstwo.
I miał rację. To niewidzialna pomoc, która ratuje cię w najbardziej napiętych momentach. Numer pięć. Automatyczne regulowanie świateł drogowych według ruchu. Ta funkcja oddziela cywilizowane samochody od tych, które oślepiają pół sąsiedztwa. System automatycznych świateł drogowych wykorzystuje kamerę, zwykle zamontowaną na przedniej szybie, do wykrywania świateł przednich pojazdów nadjeżdżających lub tylnych tych, które jadą z przodu. Kiedy identyfikuje inny samochód na drodze, automatycznie zmniejsza światła z drogowych na mijania, aby nikogo nie oślepić. Następnie, gdy droga znów jest pusta, światła drogowe reaktywują się same. Wszystko to dzieje się w ułamkach sekundy, bez dotykania czegokolwiek. Poza wygodą system ten poprawia bezpieczeństwo drogowe, ponieważ pozwala utrzymać maksymalne oświetlenie bez przeszkadzania innym kierowcom. Ponadto czujniki dostosowują się do otoczenia. Jeśli przejedziesz przez dobrze oświetloną strefę miejską, światła pozostają niskie. Jeśli wjedziesz na ciemną autostradę, wracają na górę. Marki takie jak Toyota, Ford, Subaru, Volvo, Audi i B M W integrują to w prawie wszystkich swoich najnowszych modelach. I oczywiście jest zabawna anegdota. Niektórzy kierowcy uważają, że system ma zepsute światła, ponieważ gasną i zapalają się same. Ale nie, przyjacielu, twój samochód nie bawi się z tobą. Jest po prostu bardziej uprzejmy niż wielu kierowców ludzkich zwykle bywa. A jeśli myślisz, że twój samochód nie może cię już zaskoczyć, następne cztery sekrety pokażą ci, że twój pojazd jest bardziej żywy niż myślałeś. Bo to, co odkryjesz dalej, to nie są po prostu UkryteFunkcje. To cechy, które mogą zaoszczędzić ci czas, pieniądze, a nawet uratować cię przed wypadkiem. Numer cztery. Sztuczka bezpieczeństwa z pedałem hamulca i gazu przy rozruchu. Ta funkcja wydaje się wyjęta z filmu akcji, ale jest obecna w tysiącach nowoczesnych samochodów. Czy wiedziałeś, że niektóre modele ukrywają tryb blokady antykradzieżowej aktywowany przez pedał hamulca i gazu? System działa w prosty, ale genialny sposób. Jeśli samochód wykryje, że oba pedały są wciśnięte jednocześnie podczas rozruchu, wchodzi w tryb ochrony i blokuje zapłon. To zapobiega uruchomieniu silnika, nawet jeśli złodziej ma kluczyk lub zdoła manipulować zapłonem. Do czego to również służy? Zapobiega przypadkowym uruchomieniom, szczególnie w pojazdach automatycznych, gdzie mimowolne dotknięcie gazu podczas włączania może spowodować, że samochód wyskoczy do przodu. Niektóre modele Hyundai, Nissan, Ford i Chevrolet zawierają to jako pasywny system bezpieczeństwa. I tak, są tacy, którzy odkrywają to przypadkowo i myślą, że samochód umarł. W rzeczywistości system chroni sam siebie. Aby wyjść z trybu blokady, wystarczy zwolnić oba pedały i ponownie uruchomić kontakt. To funkcja, o której mechanicy rzadko wspominają, ale która może zapobiec strachowi lub kradzieży, szczególnie na parkingach czy stacjach benzynowych. W końcu moglibyśmy powiedzieć, że twój samochód też wie, jak powiedzieć nie, dziś nie jadę z tobą.
Numer trzy. Funkcja automatycznego zamykania szyb i dachu panoramicznego przed deszczem. Czy kiedykolwiek zostawiłeś szyby lekko otwarte, rozpętała się burza, a twój samochód zamienił się w akwarium? Okazuje się, że wiele nowoczesnych modeli ma już tajemną obronę przed tym. System wykrywania deszczu z automatycznym zamykaniem wykorzystuje te same czujniki przedniej szyby, które aktywują automatyczne wycieraczki. Kiedy wykryje wystarczającą wilgoć lub zgromadzone krople, samochód automatycznie zamyka szyby i dach panoramiczny, aby zapobiec przedostawaniu się wody. Jest dostępny w pojazdach marek takich jak Volkswagen, Audi, B M W, Toyota i Mazda, chociaż w niektórych przypadkach trzeba go aktywować z menu systemu lub skonfigurować w warsztacie. Ten trik nie tylko chroni tapicerkę i komponenty elektryczne, ale także unika nieprzyjemnych zapachów, pleśni i przedwczesnej korozji w sterowaniu drzwiami. Ponadto, jeśli masz samochód podłączony do aplikacji mobilnej, może nawet wysłać Ci powiadomienie, aby poinformować Cię, że wykrył deszcz. Wielu kierowców nawet nie wie, że ich samochód to robi. Są tacy, którzy wracają biegiem na parking, przemoczeni i znajdują swoje auto zamknięte i suche, jakby nic się nie stało. I oczywiście pierwsza reakcja to pomyśleć, czy ja to zamknąłem? Nie, to był twój samochód, który miał więcej zdrowego rozsądku niż ty. Numer dwa. Ukryty tryb oszczędzania. To jeden z najlepiej strzeżonych sekretów nowoczesnej elektroniki samochodowej. Większość samochodów wyprodukowanych w ciągu ostatnich dziesięciu lat zawiera tryb oszczędzania lub efektywności, który automatycznie dostosowuje wydajność silnika, przekładnię, a nawet klimatyzację. Gdy aktywujesz tryb Eco, lub nawet gdy samochód robi to sam bez ostrzeżenia, tak, niektóre robią to same, system zmniejsza czułość pedału gazu, optymalizuje zmiany biegów i ogranicza zużycie sprężarki klimatyzacji. Wynik? Nawet o dziesięć lub piętnaście procent mniejsze zużycie paliwa w mieście. W niektórych modelach, takich jak Honda, Toyota, Nissan i Hyundai, łagodzi również reakcję pedału, co unika niepotrzebnych przyspieszeń. Silnik wydaje się bardziej leniwy, ale w rzeczywistości jest bardziej inteligentny. Używa tylko mocy niezbędnej do efektywnego poruszania się. Ponadto wiele samochodów dostosowuje przepływ klimatyzacji, aby chłodzić tylko zajęte strefy, oszczędzając energię bez zauważania tego. To doskonały przykład tego, jak nowoczesne samochody myślą o twoim portfelu, nawet jeśli ty tego nie robisz. Sztuczka polega na wiedzy, kiedy go aktywować. Idealny do tras miejskich lub ciężkiego ruchu, ale nie tak przydatny na podjazdach lub wyprzedzaniu. I chociaż niektórzy go wyłączają, ponieważ samochód wydaje się powolny, uwierz mi, twój portfel będzie ci dziękować za każdy kilometr w trybie eko. Numer jeden. Sztuczka pełnego resetu systemu elektronicznego auta. Tutaj nadchodzi klejnot korony. Pełny reset elektroniczny to mało znana funkcja, która może zaoszczędzić Ci setek złotych w warsztatach. Wiele nowoczesnych samochodów pozwala zresetować wszystkie systemy elektroniczne, od czujników ciśnienia w oponach po ostrzeżenia na desce rozdzielczej, bez potrzeby skanera czy mechanika.
Jak się to robi? Zależy od modelu, ale ogólnie przestrzega wspólnej zasady. Ustaw kluczyk w pozycji ON, bez uruchamiania silnika. Naciśnij pedał hamulca i przytrzymaj go wciśnięty. Przytrzymaj wciśnięty przycisk rozruchu lub przycisk resetowania na desce rozdzielczej przez około dziesięć sekund. Zwolnij i wyłącz kontakt. Poczekaj kilka sekund, a następnie uruchom normalnie. Ten proces resetuje wtórną E Q lub moduły komfortu, eliminując drobne błędy, takie jak fałszywe światła błędów, nieprawidłowe odczyty czujników lub awarie klimatyzatora. Oczywiście nie naprawia prawdziwych usterek, ale czyści małe błędy oprogramowania, które zwykle pojawiają się po odłączeniu akumulatora lub wykonaniu konserwacji. Imponujące jest to, że niewielu to wie. Wielu zabiera samochód do warsztatu tylko dlatego, że zapaliło się światło na desce rozdzielczej i płacą za pełny przegląd za coś, co mogliby rozwiązać w trzydzieści sekund. Niektórzy mechanicy nazywają to w tajemnicy przyciskiem zapomnienia, ponieważ dosłownie wymazuje elektroniczne kaprysy samochodu i pozostawia go jak nowy. To bez wątpienia najbardziej przydatna i nieznana funkcja nowoczesnych samochodów. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę i skomentuj, którą z tych funkcji miał twój samochód, a ty nawet o tym nie wiedziałeś. Twój komentarz może nauczyć tysiące kierowców tego, co ich samochody mogą dla nich zrobić i być może sprawi, że więcej niż jeden spojrzy na swój samochód z odrobiną większego szacunku.